Talent do psucia gierki.
Samica.
Samica moment. Tak, zebraliśmy w...
Ile? 3 miesiące po fakcie? Let's go.
<laughs> Tak, w końcu zebraliśmy siły mentalne, żeby zagrać kolejną część. Interakcja. Oho! Chowanie się do szafki, moment. A ja nie mogę wyjść. A, dobra.
Nie, Lisu, nie.
Tak!
Nie.
Tak!
No siema.
O, sklepik dodali.
Kula prędkości, kula prędkości, kula ogłuszająca, kula ogłuszająca.
Ale to wszystko za Robux S?
Nie no, za fragmenty 162 mamy, a jest po 500.
Ja mam 250.
500 fragmentów, 129 fragmentów.
Dobra, nic nie kupię na razie.
No dałoby się coś kupić, ale czy jest sens?
I guess.
Koła elementarna.
No.
Slendrina, to ty?
No.
Co ona by potrafiła z tymi palcami zrobić? Dobra, chodź.
<laughs>
Jak ona działała, bo ja nie wiem.
Ona po prostu... No, klikałem! Ona może się robić co jakiś czas niewidzialna.
I haven't laughed that hard since I was a little girl.
Ej, bo my powinniśmy mieć...
Zakład siłować?
Nią... Jak klikałeś F, to ja mogłem się nią siłować przez chwilę.
To dziecko, no ta. No właśnie siłowałem się z nią mega łatwo.
No ja się nie spodziewałem temu przegrałem. A, teraz nie mogłem się z nią siłować na przykład.
Wants to play doctor. Too bad she's all out of anesthetic.
Czekaj, bo my powinniśmy mieć jakąś umiejętność tego... Tego niszczenia tych ścian, ale ja widzę, że jej nie mamy. Nie wiem czemu.
Nie odebraliśmy jej zwierzę.
A! To wiele wyjaśnia. O. Zobaczymy, no.
Jest za mną, uważaj.
Nie, ona mnie teraz goni. Ty, skubana mi chce obiec!
Mamy ją... O! A, rzuciła się na mnie.
A, to ona pobiegła za to.
Mamy tylko 3 życia?
No mówiłem, że normal ma tylko 3 albo 4 życia.
Słucham? Lisu, za jakie grzechy?
Nie wiem, to jest ten nowy FNAF.
Jest tuż za mną. No i czemu teraz mnie zabiłaś? Czemu raz można z nią walczyć, a raz nie?
Nie wiem. Chodź się, to się.
No mi ostatnie życie zostało, no.
O! Jak cheating? To, że uciekam przed tobą jest cheatowanie? Okej.
Don't be scared. Agatha just likes to play a little.
Nie, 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 kobieto. No i Nie ma co cofać do menu, bo właśnie umarłem.
No to go to lobby.
More pieces to go. Are you ready for another nightmare?
Zastanawiam się co.
Czekaj, ja sobie przyciszę. Nie. To się odbiło sobie.
Jesteś gotów na kolejny sen z kiepskich snów?
Chyba, że po prostu nie ma tutaj tej mocy biegania, ona została zastąpiona chowaniem się do szafek, z tego co tłumaczą? Ale to by nie miało sensu.
Albo odblokujemy ją dopiero po niej. Po walce z tą laską?
Ewentualnie. Nie pamiętam już. Kula prędkości. No dobra, no, lecimy. W końcu się uda.
I guess.
Ooh, a new friend! I'm so excited! Welcome! I heard we might be getting a new student here soon, so I put together this little welcoming party for you.
Najwyżej jakieś klątwę jeszcze dorąbią.
No!
No, Darkness!
Widziałeś?
Ej, jeszcze another one? Okej.
No nie, no ja się za...
<laughs> Oj, oj, oj.
I bet you're over here.
No nie, nie, nie wiesz, że tu jestem. Ona mi wącha poślady.
I can hear you breathing.
Nie, nie, zostaw mnie, zostaw moje poślady.
Zbieraj.
Nie, zostaw poślady, zostaw poślady. Ej, dobra, jak zamkniesz jej drzwi, to ją spowolnisz, jak coś, na chwilę.
Okej.
To jest spoko, żebym unika. Aj, no zostaw moją dupę, no zostaw. No nie! Dobra, teraz mnie dogoni. Nie, nie zostanę twoim przyjacielem.
<laughs>
Nie, nie jestem twój. Nie. Ale mnie goni, no, jak na mojej dupie cały czas siedzi. Te drzwi mnie cały czas ratują.
Dobrze umiesz z nich korzystać chociaż w ten sposób.
No.
Ja to biegam i zbieram w tym czasie, jak ciebie ganiam.
No. No, okej, ona jest mad.
O, ale się wkurzyła.
Ona jest turbo mad już. Że nie możesz mnie dogonić.
Opa.
A mam streak 100. No zostaw moją dupę.
Ja mam chyba streak 100 albo 150.
Zostaw moją dupę. Zostaw moją dupę. Zostaw moją dupę, no. Zbyt bliski kontakt.
Nie wiem, ja staram się czyścić mapę w tym czasie.
No ja też.
That's all of the shards here.
S?
O, S?
But it's only half.
Ale to tylko połowa.
The ring barrier is still...
No teraz.
No i ona mi teraz każe jeszcze biec do innego no zone'a.
Scared of a little girl.
O, cześć! Nie, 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 no. Nie, nie jestem twój. Co to za odgłosy demoniczne?
<laughs> Dusi się!
Dobra, ale przynajmniej od kiedy dowiedziałem się, że drzwi ją spowalniają, to to dużo ułatwia grę. Bo ona faktycznie ma animację otwierania tych drzwi w porównaniu do mnie. To jej zajmuje.
O, cześć, Liso.
A to ty jesteś! Czemu ty jesteś na czerwono? Ja myślę, że przeciwnik.
Aw, you took all my friends. Well, it's been a while since I got to play with anyone this long. But I can't play around with you anymore.
Aha.
Now, I'll show you what I can really.
Aha.
Oho.
Ona będzie przechodzić przez ścianę, dobrze pamiętam.
Nie wiem, chyba? Oho. A.
Well, that's interesting.
Jesteśmy zamknięci.
No bo musimy zdobyć kryształy. Zanim samica zdobędzie nasze dupska.
Czyli?
Kogoś znalazła, nie wiem czy ciebie, czy mnie. Dobra, mnie, nieważne.
Nie, chyba.
Nie, ona się teleportuje! Ona się teleportuje!
No mówiłem, że ona coś niefajnego będzie teraz robić.
Be scared.
Aj, skróciła se drogę i mnie dogoniła.
Agatha just likes to play a little rough.
No musiała w końcu.
Dziwko. Dziwko. Nie. Nie.
Dobra.
Nie. Nie.
Nie, jest za mną! Jest tu za mną!
Okej, odciąłem jej drogę, Jezu. Że też ja to pulnąłem.
No, ty jesteś cheatem w tej grze. S, S. Ale ona ciebie goni, co nie? O! Nie! Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? W dupie! Ona jest gdzieś za mną. Uważaj.
O nie, to źle. O, jest za mną!
O.
O, jest za mną!
Jezu, to jest najgorsze, że jak ona się tepnie, to ja nie wiem, czy ona jest wtedy za mną, czy przede mną, bo chwilę jest niewidzialna.
Rozwiałem chyba jej.
Nie!
Brrr.
Aj, no znowu skróciła se drogę.
Agatha just likes to play a little rough.
A, ja ginę przez zakręt.
Goni mnie!
O, goni mnie. Goni mnie. O, nie zamknąłem jej drzwi. O.
O, goni mnie teraz. O nie.
Faktycznie mnie goni.
O nie, nie mam żadnych drzwi po drodze. O nie.
O!
Nie, nie.
No przede mną się zrespiła!
Girls just want to have fun. Killing you.
Aj, no nie, nie róbcie mi tak.
Drzwi? No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no. Drzwi w mordę. Wal się, wal się, wal się, wal się.
Aj, no mam ostatnie życie, no będę zły.
Pójdź na mordzie, faktycznie. Na mordzie się zrespiła. Tak jeszcze nie miałem. A pupa.
And tag, you're dead.
O mój Boże.
You are dead.
Fuck, ślepy zaułek, debil. Wróciłem do wyjścia akurat. Ślepy zaułek. A. Mam trzy ostatnie.
Kurde, przez przypadek kliknąłem lobby.
Lisu, no.
Bo ja chciałem sobie zobaczyć, czy mogę się ożywić tym, a kliknąłem przypadek lobby.
Are you ready for 8 more pieces to go?
Wyszedłem!
Are you ready for another nightmare?
A, jestem za dobry na tą grę. Ja jestem, wiesz, caring, kurwa, caring.
No spoko. Tam, a ty już miałeś, ty już masz, skończyłeś?
Tak, skończyłem.
To nie ma boss fightu z nią?
Najwyraźniej nie.
O wow, ale ukrócili końcówkę. Dobra, zostało ostatnie 6. 4. O nie! Widziałem, jak się respi.
Mam ostatnie cztery. Dobrze.
That's the last of the shards.
O!
Now get to the ring piece before Agatha gets you.
O.
Ja nie mam tabletu. Nie mam tabletu. W tą stronę. Dobra, mam. Okej, mam kryształ. Czy pierścień. Ale...
Azro.
You escape.
Biegnę, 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 biegnę. Uda mi się uciec drugi raz.
O, nice.
Esa!
Ah, udało się. No i nie było tak źle.
Esa dwa razy!
Nie było tak źle.
No, nie było tak źle, o dziwo.
Co nie zaliczyło mi? Czy nie masz do dyspozycji? Masz trzeci?
Nie mam.
A, nie masz.
Dwa razy przeszedłem, więc nie mam. Po prostu nie ma jeszcze.
Czy... Po prostu nie ma, ale to wiesz, jak przeszliśmy pierwszy, to była zapowiedź drugiego.
Najwyraźniej nie ma zapowiedzi trzeciego jeszcze.
To ciekawe, myślałem. Już miałem być zły, że mi zaliczyło.
I'm going to enjoy.
No i widzisz, mówi...
Chociaż patrząc na tą grę... <laughs>
Mówiłem, że było fajnie. Będzie fajnie. Że szybko nam poszło.
Dobra, weź.
Ale szybko nam poszło.
Ego top.
Szybko nam poszło.
Ego top. Jestem najlepszy.
No, a wiesz, że trzeci level to będą kaczki?
Animatroniczne kaczuchy moment?
<clears throat> No, dosłownie, animatroniczny kaczuchy moment.
O mój.
Chica na wrotkach.
<laughs>
<laughs> To będzie następny przeciwnik. A tymczasem to by było na tyle.
Kojarzę coś.
Dzięki za oglądanie i widzimy się next time. Jestem
Bye.
na kulce.